Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj usiądziemy przy grze Resident Evil 4. Mam 6%, 3 godziny grania, tak naprawdę dochodzę do trzeciego chaptera, ale troszkę też posiedziałem zobaczyć, gdzie jest ten ray tracing, gdzie jest ta rozdzielczość, więc przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku odnośnie porównania graficznego. Porównamy po prostu, jak to wygląda. Mamy kilkanaście trybów, które Capcom nam dostarczył. No ogólnie pozycja must have dla fanów survival horrorów, dla wszystkich graczy tak naprawdę, którzy pamiętają Residenta z 2005 roku, ogrywając to na GameCube, na PlayStation 2, na PlayStation 3 i na PlayStation 4. No i na piątce dostaliśmy pełnoprawny remake. Po tylu latach się należało, no i gra chapeau bas, naprawdę mistrzostwo świata. Proszę bardzo, jest gierka, wcześniej ogrywaliśmy demo, jest na Maniak Gaming pierwsze wrażenie, możecie zobaczyć grę, możecie zakupić w Perfect Blue w dwóch wariantach, słuchajcie. Jedna to jest z hiszpańską okładką, wow, troszkę klimacik nawiązujący do akcji, gdzie się gra dzieje, lub angielska, no ta hiszpańska jest o dwie dyszki tańsza, więc jeżeli komuś nie przeszkadza okładka po hiszpańsku z tyłu tak naprawdę, no to może kupować. Gra jest oczywiście po angielsku, więc nie ma żadnego problemu. Startujemy z Resident Evil 4, słuchajcie, jedziemy kochani, jedziemy, zobaczymy. Ja zakupiłem wersję na PlayStation tylko i wyłącznie ze względu na to, że ma dostać update, słuchajcie, do PlayStation VR 2. Jeżeli macie wybór, jeżeli macie możliwość, kupcie wersję na Xboxa. Zdecydowanie jest ostrzejsza, jest ładniejsza. Więc ogrywałem demo na Xboxiku i jest po prostu o wiele lepiej. Nie wiem, co się stało, co oni schrzanili, powiem wam szczerze, ale na PlayStation 5 zdecydowanie jest brzydziej pod względem, jest wszystko rozmyte. Ale dobra, przejdźmy na spokojnie, porozmawiamy o tym, weźmiemy sobie kontynuację. Ja jestem w takim miejscu, gdzie jestem przy wodzie. Jestem przy wodzie, więc zobaczymy ray tracing. Bardzo szybkie loadingi są, mistrzostwo świata. No ale niestety, w tym momencie mamy ustawioną rozdzielczość. No i jest to jakaś szachownica, słuchajcie, ze względu na to, że niby tu jest 2160p, Ale jest to rozmyte gówno, jak mam być szczery. Wszystko jest no, rozmyte, gdzie niegdzie. Czasem miałem takie wrażenie, że cutscenki, filmiki, które się pojawiają nam podczas zabawy, są wyższej rozdzielczości niż sam gameplay, więc troszkę mnie to zraziło. Jest ten efekt, o fajnie tutaj ruszają się ta mutacja w ręku, więc no nie jest to najlepszy pod względem rozdzielczości port. Myślę, powinno to na PlayStation lepiej się prezentować, w szczególności, że na Xboxie się to lepiej prezentuje. Może to jest troszkę mocniejsza konsola, ale wydaje mi się, że tutaj mogliby to wycisnąć, w szczególności, że gra śmiga na tym silniku poprzednich remake'ów, gdzie dostaliśmy dwójkę, trójkę, pewnie nie jeszcze jeden port dostaniemy, jak Kod Weronika się spodziewam, pewnie już prace trwają. No dobrze, ale przejdźmy do tego naszego portu, więc zobaczmy w opcjach, co my tutaj mamy. Proszę bardzo. Mamy w takim razie rozdzielczość ustawioną. Ray tracing jest w tym momencie wyłączony, nie możemy go włączyć z poziomu gry. Jest możliwy przy włączeniu w opcjach. HDR, no to możemy pominąć, ale mamy jeszcze coś takiego jak już Wam pokazuję. Tutaj sobie też wyostrzyłem to podczas filmików. Ja lubię, żeby było wszystko ostre, żeby fokus nie koncentrował się tylko tam, gdzie ma być ostro, ale łącznie, żeby było to ostrzej. Tutaj możemy sobie włączyć takie specjalne pasemka włosów, słuchajcie. Też podczas tylko w opcjach. No ale niestety jak to włączymy, moim zdaniem ta funkcja powinna być wyłączona totalnie. Obniża nam płynność FPS-ów oraz śmiesznie to wygląda. Zobaczymy zaraz, do tego przejdziemy. Tak więc jest troszkę tych opcji do wyborów. Ze względu na to, że jak włączymy ray tracing, no to płynność też troszkę nam spada przy rozdzielczości, czy nawet płynności. Tak więc no, można sobie to włączyć, wyłączyć, więc mamy teraz ustawione na takich ustawieniach, jakich tak naprawdę docelowo gram, żeby było dla mnie tu najbardziej płynnie i najbardziej o, proszę bardzo, akurat się uruchomiło w lewym dolnym rogu. Mamy płynność przy 59, więc no, płynność jest zachowana, nie mamy tutaj jakichś No, biegamy, tak? Tutaj biegamy, nic się zbytnio nam nie dzieje, ale o, widzieliście, jakie nawet do 49 spada, jakaś baba już mordę drze, więc no widzicie, jak to się prezentuje podczas zabawy. Ojej, tutaj jest tak dużo szczegółowo detali, że naprawdę na pułapki trzeba uważać, bo mniej się rzucają nam w oczy niż w oryginale. Skąd ta baba rzuca? No tak więc no tutaj mamy tą rozdzielczość 1000 4K, ale jest to widoczna szachownica, jest to rozmyte. Moim zdaniem jest to rozdzielczość 1440p, jak miałbym być szczery i oceniać to na swoje oko, bo przy rozdzielczości 1800p jest po prostu ładnie, jak zauważyłem w innych produkcjach. Tak więc dobrze. No mamy teraz włączony ten ray tracing, tak więc odbić na wodzie nie zauważymy, ale mimo to ładnie jest ta woda nam zrobiona. No małe artefakty na włosach się nam będą pojawiać tutaj, ale mimo to cieniowanie jest ładne i ładnie się ruszają nam te włosy. Więc zobaczmy, jak to się będzie prezentowało, słuchajcie, na wydajności. Tak więc no co, w szczególności ten tryb najbardziej mi oddaje, bo jak wezmę sobie na wydajność, no to jeszcze bardziej mam to rozmyte. Zaraz do tego przejdziemy, więc no gram po prostu na rozdzielczości na wyłączonym ray tracingu oraz wyłączonych włosach, bo te włosy są naprawdę nam niepotrzebne. Skąd ta baba nasuwa, to ją strącimy. Gdzieś pewnie z góry rzuca bomby. Jest. Dobra, upadła. Dobra, przerzućmy się w takim razie na drugi tryb, czyli trzeba wyjść zupełnie z gry i ustawić. Dobra, drodzy widzowie, wchodzimy jeszcze raz w opcję, wchodzimy sobie w display i mamy tak, rozdzielczość i płynność. Zostawimy sobie na razie na rozdzielczości, ale z włączonym ray tracingiem, HDR, no to wiadomo, i włączymy sobie te włosy. Dobra, te pasemka sobie tu włączymy, troszkę będzie... Dobra, mamy włączone. Tak więc przechodzimy, będziemy w tym samym miejscu, ale zobaczycie, że zdecydowanie FPS-y będą nam szły na łeb. Będą nam spadać, dosyć wysokie dropy będą. Zobaczcie, 57, 50, 40 z hakiem, no mocno są nam zrywane, tak? Więc VRR tutaj działa jak może, ale no niestety spadki klatek są, więc nie gram na włączonych włosach. W szczególności, że mam wrażenie, że ta głowa teraz wygląda, jakby prosto z salonu mody wyszedł od fryzjera, słuchajcie, i zrobił sobie trwałą, czy tam jakieś pasemka. No świeci mu się ta czacha dosyć nienaturalnie te włosy, moim zdaniem, więc wolę nawet je wyłączone, bo ładniejsze jest cieniowanie po prostu. Mimo to, że artefakty nam tutaj, o zaraz dostanę bombą, zanikają na włosach, ale one są tak mało widoczne akurat, że mi one nie przeszkadzają, a płynność jest po prostu lepsza. Tak więc no nie gram na rozdzielczości oraz na włączonych tych trybach, tylko rozdzielczość i włączone te tryby są dla mnie najlepsze. Ale zobaczcie, gdzie jest ten ray tracing, no kochani, zobaczcie, gdzie jest ten ray tracing. No w odbiciach wody jakoś go zbytnio nie widać, więc bez tego ray tracingu też jak najbardziej. Akurat jestem zwolennikiem ray tracingu, kocham to, ale jeżeli to fajnie się nam prezentuje w grach, jak chociażby w Watch Dogsach, jak chociażby w Spider-Manie, czy w innych produkcjach, które teraz mi akurat nie przychodzą do głowy, ale jest ten efekt widoczny, wtedy jest chapeau bas. A jeżeli ja mam szukać tego ray tracingu jak w Hogwarts Legacy, czy chociażby tutaj w Hogwarts Legacy jest bardziej widoczny zdecydowanie niż w Rezydencie, jak mam być szczery, no to no, w szczególności, że mocno tracę na płynności, ale zauważcie jedną rzecz. Chapeau bas też dla Capcomu, bo zazwyczaj w takich trybach rozdzielczości daje nam 30 FPS-ów, a tutaj jednak mamy te 50 FPS-ów skaczące, bo skaczące, ale można to wyłączyć i będą sztywne te FPS-y, więc jak sobie ustawimy rozdzielczość i dwa tryby wyłączone, ray tracing i włosy, tak więc one są stabilne, co zresztą widzieliście. No, bardziej stabilne o wiele niż to, co się nam prezentuje na rozdzielczości i włączeniu tych dwóch trybów. Tak więc no szarpie, szarpie, no co tutaj dużo ukrywać, w szczególności jak przemieszczamy się. O, babsztyl jest. Pyk. Gierka no niesamowita, o, znowu wpadłem, trzeba na to uważać, bo tak jak mówię, jest tyle detali, tyle szczegółów, słuchajcie, w grze, że można wejść w psią kupę, jakby to powiedzieć. Dobra, przerzućmy się, no i widzicie, jak tutaj szarpią nam te FPS-iki. Dobra, zmieniamy w takim razie i ustawimy teraz płynność.
No i dobra, szybko sobie zmieniamy jeszcze raz. Będzie frame rate włączony, ray tracing, możemy... O, widzicie jaki efekt? No słuchajcie, no tutaj są niby odbicia, ale tych odbici ja tego nie zauważyłem. Słuchajcie, no naprawdę jest to tak na słowo honoru, żeby było, ale dali, tak? Ale tak jak mówię, przy rozdzielczości mamy, słuchajcie, te 50 FPS-ów, to jest naprawdę super, ale szachownica psuje, bo to nie jest prawdziwe 4K, ani... Tak więc to akurat jest mocno rozmyte na PlayStation, bo jak na Xboxie odpalałem, to było majstersztyk. Dobra, wyłączymy sobie włosy, wyłączymy sobie ray tracing i zobaczymy, jak to wypada przy płynności w tym momencie. Przy trybie płynności tutaj rozdzielczość mamy 1944p przy 60 FPS-ach, tak więc jedziemy, zobaczymy, kochani. Loadingi są majstersztykiem, szybciutko i płynnie. Dobra. Rozdzielczość nam spada, co jest mocno zauważalne, chociażby jeszcze bardziej przy rekonstrukcji tych włosów, czy chociażby po skałach, no czegokolwiek, no to rozdzielczość idzie, ale zobaczcie, że płynność FPS-ów jest już mocno zachowana, wstrzyma to przy 60 FPS-ach, nie rusza się nam zbytnio, tak więc no ten tryb też jest pożądany, jeżeli nie gramy na odbiorniku 4K, a jeszcze dalej sobie możemy usiąść niż na przykład 1,5 czy 2 metry od telewizora, no to można przemyśleć, bo jest płynnie jest w jednym i w drugim trybie, nie ma się co oszukiwać, ale tam są dosyć mocne dropy spadające i jest to zauważalne, w szczególności jak nie mamy odbiornika VR z możliwością VRR-a, tak? Tak więc no, poziom nam trzyma tych FPS-ów, jak zauważyliśmy, rozdzielczość nam spadła, chociaż no jest widoczna niższa rozdzielczość. Tak jak tutaj Digital Foundry podaje, jest to 1944, a tak to mamy szachownicę 4K, która też dosyć słabo się prezentuje, ale płynność w jednym i w drugim trybie jest majstersztyk. Dobrze, włączmy w takim razie w tym trybie włosy, te pasemka i ray tracing, dobra?
Wchodzimy sobie w opcję. Sprawdzimy sobie ostatnią opcję, jaką mam tutaj, chcę Wam przedstawić, czyli płynność. FPS-y nam lecą, ray tracing będzie włączony i włączymy te pasemka nieszczęsne we włosach, więc głowa będzie mu się świeciła, jakby wyszedł z salonu piękności. I co? Jedziemy z tym. Digital Foundry podaje, że tryb wydajności lepiej się prezentuje na PlayStation 5, bo mamy wyższą rozdzielczość. Tutaj mamy 1944p, a na Xboxie mamy 1800p. Jeżeli to jest prawdziwe 1800p, to tak czy siak ta rozdzielczość jest zadowalająca, jeżeli mówimy o 60 fps-ach. Gra jest pełna detali, co nie ma co oszukiwać, ale no ta szachownica mnie tutaj męczy, w szczególności, że na Xboxie o wiele lepiej wygląda w trybie słuchajcie, jakości, co mnie mocno męczy. No są niby to odbicia, ale one są tak mało zauważalne, ale patrzcie, że FPS-y nam stoją, tak? Mamy włączone włosy i mamy włączony ray tracing, więc no jest zachowana. O, ale widzicie, już przy jakiejś większej akcji, przy strzeleniu, no to te dropy się nam pojawiają do 49, od 60, no tak więc sami widzicie, sami kochani widzicie, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym to sprawdził na najsłabszej konsoli obecnej generacji, czyli Xbox Series S. Mam taką możliwość, jak dobrze wiecie, i wtedy od razu możemy porównać demo przy Xbox Series X. Ciekawe, jak to tam śmiga, bo ponoć jest tam 1440p, a w ogóle zobaczcie, że ten port nie zadebiutował, ta część nie zadebiutowała na poprzednią generację Xboxów, czyli Xbox One odpada. Czy to ze względu na to, że te maszynki już są za słabe? Bo PlayStation 4 jeszcze daje radę, tam mamy rozdzielczość 972p przy 35 FPS-ach mniej więcej. Ciekawe, jakby się to prezentowało. No niestety nie mam możliwości włączenia, chociaż mógłbym mieć Residenta na czwórkę z upgrade'em pod piątkę, mógłbym wtedy sprawdzić, ale jednak już chcę budować kolekcję gier pod PlayStation 5 czy pod chociażby pod Xbox Series X. I tak jak mówię, jeżeli macie wybór, śmiało, jeżeli stawiacie na wysoką rozdzielczość, lubicie jak wszystko jest ostro, nierozmazane, no to jeżeli macie możliwość wyboru portu, bierzcie Xboxa, bo śmiało lepiej się to prezentuje. I znowu wlazłem w tą klatkę.
Ja wracam do gierki, zmieniam już ten, bo już wyszedłem z tej całej wiochy. Jestem pod koniec drugiego chapteru. Gra się przednio i zajebiście. Cieszę się niezmiernie, że już możemy przejść tą grę i się jej doczekaliśmy. Super, Resident Evil 4. Wow. Już kiedyś to grałem. Pozdrawiam, trzymajcie się i piszcie, jakie są wasze ustawienia i co uważacie za słuszne. Trzymajcie się ciepło, cześć!